Jesteśmy na targach Warsaw Home w Warszawie, miejscu, które jest ważne dla świata architektury, designu. Gromadzi z jednej strony architektów, którzy szukają ciekawych rozwiązań, z drugiej strony firmy, które takie rozwiązania oferują. Jedną z takich firm jest firma itbud, z którą jesteśmy tutaj ze swoimi produktami. Itbud jest producentem systemów mikrocementowych, a także mieszanek betonowych, odlewniczych, a także do systemów natryskowych.
Witamy w Królestwie Betonu. Po tak pięknym wprowadzeniu przez Sławka chciałem zaprosić Państwa troszeczkę do wirtualnej podróży po tym, co mamy. Jak już wiecie, mamy posadzki i ściany wykonane w technologii mikrocementowej. Mamy dwie nowości w tym roku, o których chciałem coś opowiedzieć. Tak jak widzicie, staliśmy się od tego roku dystrybutorem produktów firmy oikos. Są to systemy ścienne mikrocementowe, oparte na naturalnych kruszywach, całkowicie przyjazne środowisku, wykańczane materiałami ekologicznymi, woskami i olejami. Chciałbym Wam powiedzieć coś na temat Brodzika. Jest to nasze takie najnowsze dziecko, które spróbowaliśmy Wam tutaj pokazać. Brodzik wykonany jest z dwóch materiałów, które my jesteśmy Wam w stanie zaoferować. Jest to Marmorino, czyli produkt firmy oikos, który jesteśmy dystrybutorem. Natomiast spód brodzika, przejdę sobie może tutaj, spód brodzika, ta dennica wykonana jest w technologii polimerowej, czyli mikrocement na bazie epoksydów. Całkowita szczelność, odporność na uderzenia, jak również bezpieczny w użytkowaniu antypoślizgowo. Jak widzicie, można te materiały bardzo fajnie łączyć. To jest taka nowość tegoroczna. Myślę, że to powinno być ciekawym rozwiązaniem dla tych, którzy poszukują czegoś nowego w swoich łazienkach. To jeżeli chodzi o posadzki, cała gama posadzek szerzyliśmy również o posadzki w systemie mokry na mokry. System szpachlowy, bardzo trwały, a jednocześnie prosty w użytkowaniu i nakładaniu dla potencjalnych wykonawców. System sprawdza się zarówno w pomieszczeniach o intensywnym użytkowaniu, jak i również w pomieszczeniach pod tytułem, nie wiem, salon czy pokój dzienny. Jak widzicie, zrobiliśmy sobie kilka tutaj takich przykładowych ścian, które wykorzystują dostępne materiały.
Zainteresowanie, jak widzicie Państwo, jest bardzo duże. Na naszym stanowisku mamy dużo gości. W związku z tym cieszy nas to i myślę, że mamy dobre perspektywy. Pozwalamy sobie tylko zaprosić Państwa do nas, do naszego showroomu, żebyście zapoznali się z resztą naszej całą gałą produktów i wypili dobrą kawę. Do zobaczenia u nas w takim razie w showroomie. Dziękuję serdecznie.